Wejdź na stronę MediPay i pozostaw nam swoje dane. Nasz konsultant bardzo szybko do Ciebie oddzwoni. Uzupełnij wszystkie dane do umowy, prześlij ją mailową, gotową do podpisu. Możesz również zadzwonić pod nasz numer telefonu, aby uzgodnić formę podpisania umowy. Następnie zostanie ustalony termin bezpłatnego szkolenia dla pracowników kliniki, gabinetu lub salonu. Po to, aby wszyscy w klinice wiedzieli, jak obsłużyć pacjenta, który jest zainteresowany rozłożeniem płatności na raty lub odroczeniem tej płatności na bezpłatne pierwsze 30 dni. To wystarczy, aby stać się partnerem LM Pay i zapewnić możliwość finansowania swoich pacjentów na najwyższym poziomie. Dodatkowo każda klinika rozpoczynająca z nami współpracę dostaje wsparcie marketingowe, a ci najbardziej aktywni również dodatkowe budżety wsparcia w promocję jego gabinetu. Zależy nam, aby nasz partner zaoszczędzał swój cenny czas i całość swojej uwagi poświęcał temu, co najważniejsze, czyli leczeniu pacjentów. Chcemy również ułatwić mu wzrost jego biznesu, dlatego raty i odroczenie płatności to dzisiaj ewidentny must have każdej kliniki, nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Jeśli masz do mnie pytania, koniecznie napisz.